Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś w sumie nie będziemy nic robić, ale chciałbym Wam powiedzieć tutaj o kilku sprawach związanych właśnie z autem. A nie będziemy nic robić, dlatego że jak widzicie mam tutaj olej, filtr oleju i filtr paliwa. Nie będziemy robić właśnie dlatego, że już nakręciłem dla Was właśnie dwa takie filmy z wymiany oleju i z wymiany filtra paliwa, także wydaje mi się, że no nie ma sensu, żebym robił to drugi raz i pokazywał drugi raz to samo. Ale dziś chciałbym właśnie powiedzieć coś na temat ilości, jakości, typu oleju i jak często należy go zmieniać. Oczywiście wszystko, co Wam teraz powiem, nie biorę tego z głowy, tylko po prostu znalazłem w jakichś rozpiskach serwisowych, w programie L S A czy w instrukcjach obsługi właśnie do tego modelu. Wydaje mi się, że akurat marka nie ma tutaj dużego znaczenia, bo powiem Wam też szczerze, że używałem wcześniej Liqui Moly czy Valvoline i jak dla mnie to te oleje były na tym samym poziomie. Nic tutaj szczególnego, ja żadnej różnicy w żadnym z tych olejów nie zauważyłem. Pewnie tak samo jakbym wlał jeden z tańszych typu jakiś powiedzmy Total czy Shell, byłoby pewnie to samo. I jestem właśnie tego zdania, że no marka nie ma właśnie aż tak dużego znaczenia jak sama jakość tego oleju. Najważniejsze, żeby był właśnie z pewnego źródła. Ja powiem Wam szczerze też, że nie mam zaufania do tych beczek wielkich, które, które, w których jest olej, przeważnie tam w tych punktach, w których jest wymiana oleju. Nie wiem, no może się mylę, ale jakoś po prostu nie mam zaufania do takich tych dużych beczek. Tak samo mogę powiedzieć o filtrach. Dla mnie marka akurat też tutaj jest drugorzędną rzeczą, no bo czy M A N, czy akurat Bosch w tym przypadku, można powiedzieć tutaj o Filtronie, czy Febi, no jakiejkolwiek innej firmie, której też stosuję. Zazwyczaj biorę to, co po prostu gdzieś tam w sklepie mają na stanie i, i nie zwracam uwagi na markę, no ewentualnie właśnie marka oleju, ale to też na pewno zalałbym jakiejś innej marki bez żadnego problemu. Akurat wybrałem sobie taką, taką wlewam. No ale to jest tylko i wyłącznie mój wybór. Wy oczywiście możecie mieć inny olej i możecie jak najbardziej korzystać z innego oleju. Oczywiście marka marką, ale najważniejsze są parametry dla tego oleju. Tutaj w tym filmie właśnie chciałbym powiedzieć też na temat silników wysokoprężnych, czyli diesla stosowanych właśnie w A cztery B osiem.
No i tutaj wrzucę wam właśnie taki screen z instrukcji obsługi do tegoż właśnie auta. I tutaj jak widzicie na tym obrazku, yy, norma oleju do tego silnika jest yy, Volkswagenowska pięćset siedem zero zero. Akurat w tym oleju mamy też taką normę. No i jak możecie też niżej zobaczyć, że bez filtra cząstek stałych, nie wiem w sumie, czy takie modele akurat wychodziły, bez, no nieważne, ale być może wychodziły, skoro mamy tutaj wyszczególnione to w, w tej instrukcji. Mamy z normą pięćset pięć zero jeden, a alternatywnie możemy ten sam również zalać. Także na pewno z takimi normami musicie mieć ten olej. W większości, a chyba w sumie we wszystkich przypadkach będziecie mieli, y, pełen syntetyk pięć W trzydzieści. No i też niby ta, mm, ten numer C trzy właśnie tutaj świadczy o tym, że ten filtr, y, że ten olej nadaje się do aut z, z filtrem właśnie cząstek stałych D P F. No i chyba też będzie wszystko, jeśli chodzi o normy. Patrzcie właśnie na normy, żeby spełniał, y, właśnie takie, które zaleca producent, które widzicie właśnie na tym obrazku. No a teraz przejdźmy może do ilości oleju. No i tutaj też przygotowałem screen z instrukcji obsługi, której wziąłem tutaj pod uwagę silnik akurat taki jak ja mam, ale wszystkie dwulitrowe oczywiście są takie same, jak wiecie. No i tutaj nie ma jakiejś sprecyzowanej ilości tej oleju, tylko jak widzicie około pięciu litrów. Jak też oglądaliście może mój film właśnie z wymiany, ja zazwyczaj sobie wlewam cztery i pół, później odpalam auto, ewentualnie gdzieś tam niedaleko się przejadę i na drugi dzień sobie po prostu tam dolewam, sprawdzam, jaki mam poziom, ale zazwyczaj wchodzi mi, myślę, że niecałe pięć litrów, gdzieś około cztery siedem, cztery osiem, zawsze jakieś tam dwie, trzy setki mi zostają tego oleju, także tak w moim przypadku to wygląda. No gorzej jest, jeżeli nie macie tej miarki fizycznej oleju, ja mam akurat fizyczną, także łatwiej mi jest ten olej sprawdzić. No i wydaje mi się, że trochę dokładniej, bo no ja niestety też, y, tej miarce elektronicznej nie za bardzo ufam, także cieszę się, że mam taką, y, manualną, fizyczną i mogę sobie w każdej chwili ten olej sprawdzić. No nie, nie wszyscy mają to szczęście właśnie, że, że mają taką miarkę, ale z tego co wiem, można dokupić jakiś bagnet serwisowy, który tam gdzieś pasuje, bo zazwyczaj są zaślepione te miejsca, w której przychodzi miarka. No i można sobie fizycznie też ten olej sprawdzić. No i myślę, że teraz możemy przejść w sumie do ostatniego kroku, czyli powiedzmy do kroku, w którym opowiem Wam, co ile ten olej należałoby wymienić. No i tutaj właśnie też widzicie teraz taką tabelkę zapożyczoną chyba z instrukcji obsługi bądź z jakiegoś P D F a na temat właśnie silników Audi. No i tutaj na samej górze widzicie wymiana oleju silnikowego do wszystkich praktycznie tutaj silników jest co piętnaście lub long life co trzydzieści tysięcy. No i tutaj tak zaleca producent. Ja osobiście olej wymieniam co dziesięć tysięcy. Tam oczywiście może mi się czasami zdarzyć plus minus tysiąc, czasami jedenaście zrobię. No ale to tam jest akurat też moja sprawa, co ile ja będę olej wymieniał. Ważne, żeby, wydaje mi się, nie przekroczyć tych piętnastu, bo według mnie trzydzieści to już jest lekkie przegięcie. Ale myślę, że jeżeli będziecie wymieniać co piętnaście, także nic złego Wam się stać nie powinno i będziecie dalej cieszyć się z bezawaryjnej jazdy. Poniżej macie tutaj inspekcję co trzydzieści tysięcy lub trzy, pięć, siedem lat. Filtr wentylacji, czyli filtr pyłkowy co trzydzieści tysięcy. Tutaj zaleca producent lub dwa lata. Filtr powietrza w benzynowych co dziewięćdziesiąt, w silnikach diesla co sześćdziesiąt. I tutaj też Wam powiem szczerze, że hmm, jeżeli tyle filtr wytrzyma, to, to dobrze. Na pewno jak dla mnie nie jest to akurat droga część, wymieniać dużo, dużo częściej. Nawet powiedzmy co dwadzieścia trzydzieści tysięcy ja bym zalecił osobiście. No świece zapłonowe tutaj w silnikach benzynowych, tylko mamy tutaj w dieslu wiadomo, że nie ma. dziewięćdziesiąt tysięcy też powiem szczerze, że no niezły wynik osiągnąć na jednych świecach aż tyle, ale być może jest to możliwe, nie wiem. No i filtr paliwa, który tu też tutaj właśnie mam do wymiany, jest zalecany co sześćdziesiąt tysięcy. No i tutaj powiem Wam, że z własnego doświadczenia ja wymieniam sobie ten filtr co trzy wymiany oleju, czyli co około gdzieś trzydzieści tysięcy, czyli połowa z tego, co zaleca producent. To jest też oczywiście taka moja decyzja, którą ja podjąłem, że będę wymieniał ten filtr sobie częściej, z tego względu, że no zawsze myślę, że zaoszczędzę, zaoszczędzę trochę na życiu tych wtryskiwaczy i być może pochodzą mi długiej, dłu-, dłużej. Także myślę, że no czym częściej chyba to lepiej. No i tutaj mamy skrzynię biegów automatyczną Multitronic, taką jaką ja posiadam. Yy, też w jednym z filmów zmiany oleju właśnie Wam mówiłem, że producent zależa, zaleca co sześćdziesiąt tysięcy wymianę. Ja osobiście wymieniłem sobie w sumie pierwszy raz według tego, co wymieniał poprzedni właściciel, co pięćdziesiąt tysięcy, żeby tak zachować też troszeczkę, że tak powiem, zapasu, żeby nic mi się tam złego nie stało. Jeśli chodzi o rozrząd, tutaj mamy niżej w silnikach benzynowych na łańcuch nie ma przewidzianej wymiany, a na pasek sto osiemdziesiąt tysięcy, także dosyć sporo, można śmiało śmigać. A z tego co kojarzę, bo tu jest akurat wersja przedliftowa, w wersji poliftowej chyba jest nawet do dwustu dziesięciu tysięcy, także dosyć duży interwał.
No i na ostatniej pozycji mamy tutaj akurat płyn hamulcowy, że pierwszy raz, yy, znaczy pierwszy, pierwsza wymiana po trzech latach yy, posiadania auta, potem co dwa lata. Ja powiem Wam szczerze, że jeszcze płynu nie wymieniałem, mam auto ponad rok, ale jeszcze tego płynu nie wymieniałem. Myślę, że wkrótce za to się też zabiorę. No i to by było wszystko. Być może przyda się komuś z Was taka informacja, być może część z Was nie wiedziało, w jakich okresach należy wymieniać poszczególne płyny i części w swoim samochodzie, także może ten film będzie komuś przydatny. Tutaj akurat ten film właśnie poświęciłem silnikowi diesla dwulitrowemu, takiemu właśnie jaki ja posiadam. Jeżeli będziecie chcieli też takie informacje na przykład na temat silników tam dwa zero czy dwa siedem czy trzy zero dieslowskich lub benzynowych, mogę Wam też podobny film zrobić i omówić szczegółowo, ile potrzeba oleju i co jaki czas wymieniać, choć te wymiany w sumie tutaj widzieliście odbywają się w takich samych terminach, także część na pewno będzie tutaj w tym filmie też zawarta. No to chyba wszystko z mojej strony. Jak zawsze dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam cały czas do oglądania moich pozostałych filmów. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału. No i pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.